Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w drugim odcinku z naszego Midrange Huntera. Przechodzimy do gry bez zbędnego gadania, ponieważ już nie mogę się doczekać, aż będę miał okazję użyć Hero Power. Tak, Hero Power Huntera jest naprawdę bardzo fajny do używania, więc polecam wam, jeżeli gracie Hunterem, używajcie Hero Power. Tak, wiem, to było bez sensu. Sorry. Rexxar kontra Thrall.
Gładziciela! Niech rozpoczną się łowy!
Kurde, nie lubię grać dla Thralla, bo ma... Sowa się może przydać, zaraz powiemy sobie dlaczego, reszta też. Sowa może się przydać, bo to może być Bech Szaman, który wystawi jakiegoś 1-2 Divine Shield Taunt Badziewiaka i da mu buffa +2/+2 z młotka za 3. Więc zostawimy z tą sowę, tak na wszelki wypadek. Tu mamy jakąś kontrę na totemy, w sensie eksplozywa, na jakieś kreatury, jeżeli będzie zagrywał. Mamy tresera ogarów lasowy, no i mamy dwie pułapki, które nie są super mega interesujące w tym momencie. Ale hej, niech będzie. Kawa. Kawa to moje paliwo. Żniwo, żniwo, żniwo. Mam wrażenie, że Beata czasem jak mnie słucha, to myśli, że jestem idiotą. Zabijemy sobie ten totem, bo może mieć Flame Tongue totem, który daje +2 do ataku i ten totem zabije wtedy jego. W związku z czym nie chcemy takiego scenariusza i zrobimy tak. Nie jestem pewien, czy ten Freezing Trap jest sensowny. Tak naprawdę nie działa na nic. Okej. No łuk.
Ogień samotnie.
No zabijmy ten totem. No łuk. No i co z tym łukiem? No jajco właśnie, to jest problem. Nie za specjalnie niestety jestem cokolwiek w stanie z nim zrobić.
Mam ważną pracę. Nie przeszkadzać!
Mam very, very fucking... Uuu, no proszę, co my tu mamy? Dragon Shamana. Dragon Shaman. Dobra, już koniec zrymowanek, bo Beata jeszcze zażąda alimentów. Co, kochanie, chcesz powiedzieć? Cześć, jeszcze masz takiego fajnego, inteligentnego i zabawnego chłopaka? Tak, pokazuję, że tak i pokazuję kciuka w górę. Kciuka w górę! A wiecie, co znaczy kciuk w górę?
Mam ważną pracę.
Że możecie go zostawić pod filmem, no halo. Jakieś zbereźniaki jesteście.
Dobrze, zrobimy sobie w takim wypadku tak, tak, tak. Dorzucimy eksplozywa do tego setu. Tak swoją drogą nie wiem, czy powinienem go zabić, bo Fire Elementala dostanę. Nie, dorzućmy to. Ten eksplozyw i tak mi nic nie daje, a z tego co widzę w następnej turze nie mam zbyt wielu opcji, więc jak coś to sobie zagram Explosive Trapa. Proszę, nie miej Fire. A, ty jeszcze możesz mieć koruptorów. Ja jestem inteligentny. A Fire Elementala też. Jak się okazuje, też może być tu Fire Elementala. A to Skill Command. Sowa Skill Command. Explosive i atak z łuku. Atak z łuku i łuk. Boże, jestem bez opcji totalnie.
Tak sobie myślę.
On mi zagra Booma pewnie w następnej turze, więc to mi się przyda. Zrobimy tak. A przy okazji poszukamy za chwilę przepisu na pieczeń z psa. Mam dziwne wrażenie, że ta gra nie do końca przebiega po mojej myśli, a byłbym nawet w stanie powiedzieć, że ta gra przebiega tragicznie. Sowa, którą sobie zostawiłem na jakieś mechy, okazuje się bezużyteczna, bo gram z jakimś Dragon Shamanem. Swoją drogą, pierwszy raz chyba widzę Dragon Shamana. Albo mi się wydaje. Może mi się wydawać, bo ogólnie moja pamięć do takich rzeczy nie jest najlepsza, ale jakoś tak nie kojarzę wcześniej czegokolwiek, co by było dragońskim szamonem. Bum! Wybuchło wszystko. Wcale się nie zdziwię, jak ja tu za chwilę zginę.
Do kartu, a czas ucieka.
No stary, nad czym ty się zastanawiasz? Masz 500 kart na ręce, 7 many, pusty stół po mojej stronie, u siebie kreaturę i jeszcze kminisz półtorej minuty. Ja pierdolę.
Co tu robić?
Ci ludzie to mnie rozpierdalają momentami. Serio.
Poluję samotnie.
Okej. No nie mówcie, że to jest AFK jakiś. Nie, nie, nie jest AFK, bo kursorem rusza. No to come on, gościu, groi.
Co tu robić?
Co tu robić? Poklikać po planszy. O, śrubkę odkryłem.
Posłuchajmy zaginionej partii.
O ty szmato, no serio. Oh my god. What the fuck? Devlord, kurwa? Airshock, Fire Elemental, Blackwing Technician, Harrison, Devlord. Nie rozkminiam w ogóle, z czym ja gram? Nie mam nawet krzty pomysłu. Aż chyba pójdę wygooglować ten deck. Szaman z... Nie no, żartuję.
Co tu robić?
Szaman. Zobaczmy. Dead Lord. Black Wing. Technician, przepraszam. Myślę, że nie wiem za to, ale... Przepraszam. No super, jeszcze przeżył. Ha, super, no kurwa, ekstra. Nie no, to GG jest, no co ja mam, co się będę oszukiwał. Chyba, że go zraszuję jakimś dziwnym fartem. Okej, zobaczmy. Czy znaleźliśmy jakiś deck podobny do tego, z czym gram. Nope. Fire Elemental. Azure Drake, Deathlord, Deadwing, Nefarian. No jest tutaj coś takiego. Okej. Trochę to dziwne, no ale spoko.
Pokażę im. Już ja im pokażę. Głupcy!
Ja mam jeszcze jakieś sekrety w deku? Dobra, jebać.
Nie mam pomysłu, jak mam to wygrać. Jeszcze ten typ tak przeciąga, kurwa, każdą turę, że za chwilę umrę chyba na zawał. W związku z czym po prostu przegrajmy to na prędkości i tyle. 8.
Moja tarcza za Argus!
10.
Dobra walka. Muszę stąpić.
Nie. Sorry za tę grę. Ale... Nie wiem, nie mam w ogóle pomysłu, z czym ja grałem. Co to za deck. Jeszcze jak ktoś robi ruch, kurwa, półtorej minuty, to do mnie normalnie strzela. Jeszcze jak robi ruch, w którym nic nie robi, tylko atakuje przez półtora minuty, to już mnie totalnie strzela. Tak więc lećmy do następnej gierki, może będzie bardziej jakaś dynamiczna i sensowna.
Garrosh!
Aczkolwiek muszę przyznać, że deck taki niespotykany.
Niech rozpoczną się łowy.
Garrosh Kalosz, dobra, to na pewno wrzucimy, a te dwie karty na pewno zostawimy. Loaded. No, niech będzie. Płakać nie będę. Daj. No to Hero Power. I go. I już w drugiej turze agresja. Agresja ponad wszystko.
Zajumam to sobie, dobra?
Do mnie! Gotowe.
Okej. Jak nie będzie miał tego Death's Bite'a, to okej. O ja naiwny. Jak nie będzie miał Death's Bite'a, to żeś MKR dojebał. Przecież widział, żeby kiedyś przeciwnik twój nie miał czegoś. Okej, analiza taktyczna. Jakie kroki podjąć, by zniszczyć pana Shreddera? Jak zaatakuje bronią, to go zabije, ale zabije mojego. Jak zaatakuje moim, to go nie zabije. Ale wtedy zaatakuje bronią w face'a. Nie, zagram Inner Rage'a.
Niechaj przemówi mnie ból.
No jednak nie. No okej.
Przepraszam za to.
Oczywiście Whirlwinda dobrał. Nie, nie dobrał. Okej. Jak nie dobrał Whirlwinda, to wygląda na to, że K. Możemy zrobić tak i zagrać tak. Możemy zrobić tak, zabić go. Dobra, zróbmy tak.
Poluję samotnie.
No nie powiem, żeby to jakoś super zapewniało nam stół, ale wbijamy 4 obrażonka w niego. Zakładamy, że jest to raczej Grim Patron. Tak, bo Loot Hoardera zagrał. Więc raczej staramy się go w miarę szybko zabić, zanim on się skombi. Cruel Taskmaster.
Poszukajmy zaginionej blaszki.
Sporo tych Harrisonów! Jest i Inner Rage. No słodko. To teraz trochę do dupki, to nam wyszło. Ale zrobimy sobie tak. I graj. A ty przestań przepraszać, bo mnie to na guzik potrzebne.
Na potęgę płomiennego
No okej, Emperorek. Spoko loko. Trzecia tura Death's Bite, czwarta Akolita, piąta Harrison, szósta Emperor. W miarę standardowe rozdanie u każdego w każdym deku. Jak wiemy. Czy ja mogę myśleć coś o zabiciu go? Nie wiem, czy mogę coś myśleć o zabiciu go, ale spróbuję pomyśleć. Znaczy, znając moje szczęście, dostanę teraz pewnie dowódcę wojennej pieśni, Grim Patrona i Cruel Taskmastera. No bo jak mamy Mana Curve do szóstej tury idealny, no to w siódmej też wypadałoby mieć idealne. A nie, jednak nie. Okej. Dobrze. To spoko. To zostały ci wybaczone grzechy. Death's Bite. Okej.
Niechaj przemówi do mnie ból.
Akolita, okej. Not bad. No problem jest jedynie w tym, że ginę w następnej turze, więc nie ma się z czego cieszyć.
To ja spuściłem psy.
Czy mnie to do czegokolwiek się przyda? Nie wydaje mi się. Tak mi się wydaje, że ginę w tej turze. Chyba że się mylę, ale to byłoby... To byłoby To jest dziwne.
Do bitki i do wybitki! Rozwalmy tę budę!
Miało być takie idealne rozdanie po jego stronie, a tu widzę kupa. Okej. Calculated, my friend. Lem. Dobry dzik zawsze w cenie, no co wam powiem. Stryk. I lecimy z następną gierą. Jeżeli skończą ci się zadania, wróć jutro po nowe. Okej, spoko, już wracam. Rexar kontra Rexar, jej! Mój ulubiony rodzaj gier, czyli Mirror Match, hurra! Cieszę się niezmiernie z tej możliwości rozegrania Mirror Matcha. Zostawimy sobie Unleasha, gdyby to były jakieś face'y. Takie, takie, takie. I coin zostaje, czy coin... Nie, nie coinujemy tego. Zagrajmy sobie to po prostu.
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Coinujemy łuk. Nie brzmi to jak zły pomysł. No dobra. Okej, no ale użyliśmy jego pułapkę. Użyliśmy jego pułapkę i jego łukczyk nie dostał ładunku, więc całkiem spoko. Więc pająk 1-1 się zwrócił. Liok. Wody by się chciało, tak?
Dokładnie.
No spróbujmy zagrać. Okej. Dobrze, skoro Beatka chce wody, to jej damy. Ale nie pij za dużo.
No to już nie jest takie... O, chwilę, moment. Czy ja mogę coś zrobić z tą sową? Czy not really? Chyba not really. Czy ja mogę zrobić coś z tym? Mogę. Możemy sobie to zabić. I to też. Co prawda stracę łuk, ale przynajmniej stół wyczyszczę, więc niech będzie. Nie będziemy tutaj gridować na dostawanie durability z łuku. Znaczy mógłbym pogridować, gdybym miał jakiekolwiek inne zagranie alternatywne, a nie widzę tutaj innego alternatywnego zagrania. Więc niech będzie tak. Teraz chyba Lioka muszę poświęcić. True. Raczej true. A my zrobimy tak, zrobimy tak i zrobimy tak. Hunter pokazał swe prawdziwe oblicze. I am Face Hunter and I will crush you. Więc trzeba napierdalać. Okej. Pułapka. No byłbym w stanie założyć, że może to być Explosive Trap. Taki jakiś feeling inside of me. Może coś bardziej sensownego dobiorę? Nie. No to zapowiadają się ciężkie chwile. Biorąc pod uwagę, że mój przeciwnik był w stanie już zjechać mi 16 HP, to nie jest najlepiej. Ma 5 kart, wróci 4 karty na ręce, więc tak troszkę słabo. Okej. L nożownik. Ale nawet nie mam jak go rzucić, bo jak rzucę to, a później to, to muszę sobie wyciszyć jego, żeby to zużyć. No to tak nie najlepiej. Leroy Jenkins!
Chodź tu i walcz, robaku!
No tylko, że to mi niestety niewiele daje, tak. A czy ja go nie mogę zabić? Nie. To mi niewiele daje, bo mam 3 HP, w związku z czym on mnie pewnie zabije, zaatakujemy. Pewnie zabije direct damage'em jakimś z ręki, typu kill command albo quick shot. Cóż za niespodzianka. Dobra, moi drodzy, ten super pasjonujący drugi odcinek z Huntera kończymy. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Jutro zapraszam na trzeci, ostatni, na szczęście, odcinek z tej jakże fajnej i wciągającej talii. Nie no, talia jest spoko, jak ktoś lubi grać Hunterem, to na propsie. No ja akurat nie przepadam, więc mnie to tak średnio leży. Ale daję głowę, że jeżeli ktoś po prostu nie ma alergii na Hunterów, to będzie mu się grało tym deckiem jak najbardziej okej. Tak więc widzimy się jutro, a dzisiaj to już wszystko. Na razie, do zobaczenia. Hej, yo, see ya.